Od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że najpierw obiorę buraka. Tak. Do buraków proponuję założyć rękawiczki. No bo niestety, ale bardzo, mają bardzo dużo właściwości prozdrowotnych, ale potrafią też rączki trochę wybrudzić. Można to usunąć później kwaskiem cytrynowym albo po prostu sokiem z cytryny, ale ja wolę rękawiczki założyć. O, proszę, jeden burak obrany. Teraz obiorę seler. Warzywka mam obrane, teraz na grubych oczkach zetrę buraka. Teraz zetrę seler, też na grubych oczkach. Tak, seler mam starty, teraz biorę się za marchewkę. I marchewkę też na grubych oczkach. Słuchajcie, jeśli ktoś ma problemy żołądkowe i nie może takich grubych, takich surowych warzyw jeść, to proponuję wtedy na, na tych drobniejszych, na tych oczkach na przykład zetrzeć. Będzie na tych oczkach wtedy łatwo strawne. A no ja wolę akurat na takich grubych, nie mam problemów żołądkowych, ale to bardziej do starszych osób właśnie. A no my jesteśmy jeszcze nie starszymi, tylko w średnim wieku, więc dajemy radę, ale w starszym wieku już naprawdę na tych drobniejszych oczkach po prostu trzeba zetrzeć. Teraz zrobię sos do, do surówki. Potrzebuję trzydzieści mililitrów oliwy. Tak około. Sok z cytryny, z połowy cytryny. Teraz przelewamy sos z cytryny, sok z cytryny. Szczypta soli. Szczypta pieprzu. Ja używam soli raczej do wszystkich potraw niejodowanej. No, według mnie jest dużo zdrowsza, także ja używam takiej, a Tobie zostawiam wybór, jakie chcesz. Teraz dokładam y, łyżkę stołową miodu. Wszystko trzeba dobrze wymieszać.
Do surówki dodaję świeżo posiekaną pietruszkę, natkę pietruszki. Teraz wymieszajmy wszystkie składniki. Wygląda pięknie, apetycznie. Naprawdę, słuchajcie, jest bomba witaminowa. Seler, burak, marchewka, natka pietruszki. Teraz wlewamy sos i wszystko dokładnie musimy połączyć. Teraz na górę posypuję ziarna słonecznika i sezam, ziarna sezamu. I tak oto suróweczka jest gotowa do spożycia. Naprawdę super bomba witaminowa. Pasuje praktycznie do każdego dania. Z mojej strony to wszystko. Życzę miłych wrażeń smakowych. Daj znać, jak Ci wyszła, czy Ci smakowała, jak zrobisz. I do zobaczenia w następnym odcinku.